Na kanale testowaliśmy już wiele modeli słuchawek bezprzewodowych, jednak głośników było znacznie mniej, dlatego w tym filmie przedstawię Wam głośnik Bluetooth tronsmart Element Mega. Zapraszam do materiału. W pudełku wraz z głośnikiem znajdziemy jeszcze krótki przewód U S B C, krótki przewód jack trzy i pół milimetra oraz instrukcję obsługi. Rozpoczynając od wyglądu i wykonania głośnika, w całości wykonany jest on z plastiku, z przodu posiada dwa głośniki po dwadzieścia watów, więc łączna moc głośnika to czterdzieści watów. Na górze urządzenie posiada panel dotykowy, na którym między innymi możemy zmieniać tryb pomiędzy Bluetoothem, A U X-em a kartą microSD, przewijać utwory, wznawiać oraz zatrzymywać utwory. Tym samym przyciskiem można również odbierać lub kończyć połączenia, jeżeli jesteśmy połączeni z telefonem. Jest również przycisk do włączania asystenta głosowego oraz slider głośności. Cały panel podświetlany jest kolorem białym. Dwa przyciski jednak posiadają podświetlenie również w innych kolorach, jest to niebieski oraz czerwony i te kolory sygnalizują o stanie ładowania. Z tyłu natomiast głośnik posiada złącze U S B C do ładowania, slot na kartę microSD, przycisk do włączania oraz jacka trzy i pół milimetra. Na spodzie znajdziemy, y, także podkładki antypoślizgowe. Urządzenie posiada Bluetootha w wersji pięć zero, jest tutaj również N F C, które ułatwia parowanie, y, telefonu z głośnikiem. Urządzenie wspiera również technologię T W S, która pozwala na połączenie dwóch, y, głośników ze sobą, aby grały one jednocześnie. Niestety nie wiem tylko, czy muszą być to dwa dokładnie te same głośniki, czy drugi może być innym modelem od tego samego producenta. Jeżeli chodzi o zasięg Bluetootha, to producent podaje, że wynosi on trzydzieści metrów na otwartej przestrzeni. Ja jednak testowałem to w po-, pomieszczeniach i bez problemu możemy przemieszczać się z telefonem po tym samym pomieszczeniu, po pomieszczeniach sąsiednich i zaczyna sygnał przerywać dopiero gdy schowamy się za dwie ściany, więc jest to raczej taki dość standardowy zasięg jak na głośniki czy słuchawki bezprzewodowe. Przechodząc teraz do czasu pracy na baterii. Producent podaje, że głośnik posiada dwa akumulatory o pojemności trzy tysiące trzysta miliamperogodzin, więc łączna pojemność baterii wynosi tutaj sześć tysięcy sześćset miliamperogodzin, co pozwala na około trzynaście i pół godziny grania przy dwudziestu pięciu procentach głośności. A dwadzieścia pięć procent głośności to jest taka odpowiednia głośność do cichego i spokojnego słuchania muzyki, więc moim zdaniem ten czas trzynastu i pół godziny to jest naprawdę bardzo dobry wynik jak na taki głośnik. Ładowanie od zera do stu procent trwa natomiast około czterech godzin. No i teraz chyba najważniejsza rzecz, czyli jakość dźwięku. Producent na każdym kroku chwali się tutaj technologią Sound Pulse, która podobno znacząco wpływa i poprawia jakość dźwięku. Nie będę się rozwodził nad tą technologią i po prostu powiem ogólnie, jak ten głośnik brzmi. I moim zdaniem jak na tę cenę i wymiary głośnika jest całkiem spoko. Wysokie tony i średnie są ok. Moim zdaniem brakuje tutaj trochę basu. Wydaje mi się również, że przy wyższych głośnościach głośnik zaczyna trochę trzeszczeć i lekko tak jakby zniekształcać ten dźwięk, ale ogólnie tragedii nie ma i jest też on bardzo głośny jak na swoje wymiary. To trzeba przyznać, że jak się da głośność na sto procent, to jest on bardzo głośny, ciężko się siedzi tuż obok niego, więc wtedy najlepiej go postawić trochę dalej i myślę, że na jakieś imprezy i tak dalej to nada się on bardzo dobrze. Zresztą teraz będziecie mogli przez chwilę posłuchać, jak ten głośnik gra. Oczywiście należy tutaj pamiętać, że ten dźwięk nagrywany jest przez mikrofon, później jest jeszcze kompresja YouTube'a i wy to odtwarzacie na swoich słuchawkach lub na głośnikach, więc to nagranie nie odda w stu procentach tego, co jest w stanie wydobyć z siebie ten głośnik, ale jakieś takie podstawowe pojęcie będziecie mieli.
Talk to me nice, talk to me honestly. Look in my eyes, don't let it fall on me. Say
No i na koniec jeszcze jakość rozmów. Głośnik ma wbudowany mikrofon, więc możemy prowadzić rozmowy oraz używać asystenta głosowego, ponieważ tak jak mówiłem, na głośniku jest przycisk do włączania asystenta. Jeżeli chodzi o jakość rozmów, to my rozmówcę słyszymy bardzo dobrze, natomiast rozmówca nas, gdy odejdziemy trochę dalej głośnika na trzy cztery metry, to już rozmówca słyszy nas dość cicho i niewyraźnie. Jednak gdy siedzimy obok głośnika, to jakość jest ok. Także podsumowując, Tronsmart Element Mega kosztuje około sto czterdzieści złotych. W opisie znajdziecie link oraz kod rabatowy, aby kupić ten głośnik trochę taniej w chińskim sklepie Geekbuying. Moim zdaniem głośnik w tej cenie jest wart polecenia. Jest on bardzo głośny, jakość dźwięku jest również ok jak na tę cenę i na górze posiada on bardzo fajny dotykowy panel do sterowania. Także to by było na tyle. W opisie oprócz linku do głośnika znajdziecie również linki do naszego Facebooka oraz Instagrama, na które Was zapraszamy i do zobaczenia.